Wielkiego to jest pięć metrów. Dwóch kolei.
O, o, o. No, dobra glukoza.
Na przykład się okazało, że jest coś takiego. Ale chłopie ten B, B siedem. Chyba tak, chyba ten koleś klapy miał. O, jedź tu do środka, bo oni tam chcą postawić taki namiot z tego I N G Bank.
Debiut w Tarnowie. Po raz pierwszy mamy okazję być świadkami ogólnopolskich zawodów modeli szybowców R C dużej skali. Rzeczywiście zjechali zawodnicy z różnych zakątków Polski. Czy możemy już w tym momencie powiedzieć, że impreza jest imprezą udaną?
Tak, oczywiście jest imprezą udaną i serce mnie cieszy, bo po raz pierwszy w Tarnowie mamy do czynienia z tak dużymi modelami i przyjechali koledzy z Sącza, przyjechali z Krakowa, przyjechali z, aż z Kraśnika. Wyda-, wydaje się, że, że chwyciło, no i tak bym się tego trzymał ewentualnie, bo chcielibyśmy w przyszłym roku kontynuować również te zawody, dlatego że no, jest specyfika lotniska, jest miła atmosfera, jest chyba grono przyjaznych ludzi i wydaje mi się, że jest to celowe.
Powiedzmy dwa słowa o modelach, bo to jest to, co sprawia, że te zawody są atrakcyjne nie tylko dla pilotów, nie tylko dla zawodników, ale także dla widzów. Rzeczywiście rozpiętość skrzydeł robi tutaj spore wrażenie.
Spore wrażenie i chcę powiedzieć, że są to wierne kopie rzeczy latających, to znaczy są to makiety. Dlatego też no, makiety dużej skali i przez to bardzo atrakcyjne, ponieważ zachowują się w powietrzu tak jak najprawdziwsze samoloty, jak najprawdziwsze egzemplarze latające.
Wyjaśnijmy może osobom, które nie są tak bardzo związane z modelarstwem, na czym tak naprawdę polega rywalizacja, czyli co się dzieje. Są holowniki, są duże szybowce i co później?
Więc taki duży szybowiec, bo mówimy w tej chwili o gigantach szybowcach, zostaje wyholowany na pułap trzysta metrów, mierzony elektronicznie za pomocą takiego wariometru specjalnego i stamtąd zostaje wyczepiony, no i po prostu lot na termice w długości dziesięć minut i potem jest konkurencja na celność lądowania. Te wszystkie konkurencje są punktowane i w sumie wyłaniamy zwycięzcę.
Jesteśmy po pierwszym dniu rywalizacji. Czy możemy już jakoś ocenić umiejętności pilotów? Rzeczywiście no, wczoraj mogli się popisać, pogoda również dopisała i te warunki do szybowania były świetne.
Tak, warunki termiczne były znakomite. Każda, każdy kumulusik leciutki choćby nawet to, to już praktycznie znoszenie rzędu pięciu metrów na sekundę to już jest bardzo dużo. Niektóre modele osiągały wysokość naprawdę imponującą i, i nawet powiedziałbym, że było trudno zejść z tego pułapu, żeby zmieścić się w tym limicie dziesięciu minut. Ale wszystko odbywało się szczęśliwie, żaden <laughs> model się nie rozbił, nikt nie zaliczył tak zwanego kreta, no i wszystko odbyło się sympatycznie.
Dzisiaj kolejny etap rywalizacji. Zobaczymy, na ile pozwoli nam pogoda i dosyć silny dzisiaj wiatr. Powiedzmy jeszcze, bo na zwycięzców przecież oczywiście czekają nagrody, czekają puchary.
Tak, więc bardzo miło jest nam wręczyć puchar kolejny raz przewodniczącego Rady Miasta Tarnowa. Po raz pierwszy wręczymy puchar wójta gminy Tarnów. No i dodatkowo jeszcze puchar ufundowany został przez prezesa spółki Świt.
Mhm. Czekamy w takim razie na kolejne obloty i trzymamy kciuki za pilotów. Miejmy nadzieję, że rzeczywiście impreza zakończy się pomyślnie i zawodnicy będą chcieli odwiedzić nas w przyszłym roku.
Tak, oczywiście na to liczymy, a ja polecam Państwu serdecznie wystawkę małą, którą tutaj zorganizowaliśmy i będzie okazja do podziwiania tych wszystkich cudeniek.
Jest kpina normalnie.
Jakie wylądować? Motor i do góry.
A ja musiałem do dwunastej tam na rynku, na tych, na tych parasolach.
Przyjechałem do domu z ojcem, posiedzieliśmy w domu
Tak. Myśmy byli przepytani, bo tu jest raczej.